Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym magazynie z cyklu Kręcąc się po świecie. Dzisiaj zabieramy Państwa w wyjątkowe miejsce. Będzie to Madera. Madera, która w ostatnim czasie jest bardzo popularnym kierunkiem, popularną destynacją. Jest to kraina wiecznej wiosny i o tym, czy rzeczywiście tak jest, to myślę, że przekonamy się w dzisiejszym programie. Jest to wyspa wulkaniczna należąca do Portugalii, znajdująca się nad Oceanem Atlantyckim. Na Maderę wybrały się podróżniczki, kobiety, które, wyobrażam sobie, chciały przeżyć przygodę i dobrze się bawić. I dzisiaj będą nam o tych przygodach, mam nadzieję, że prawie wszystkich, opowiadać. Z nami Kasia Ulańska i Ania Januszkiewicz. Witam serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry.
No to drogie kobiety, powiedzcie mi, czy rzeczywiście ta Madera to jest taka wieczna wiosna? No myśmy sobie troszeczkę w kuluarach tutaj rozmawiały o tym, że no przede wszystkim pogoda, tak jak to wiosną, zmienna jest na Maderze.
Zdecydowanie jest zmienna, bo podczas tego krótkiego 10-dniowego pobytu na Maderze doświadczyliśmy wszystkich, myślę, możliwości i wielokrotność zakładania i zdejmowania ubrań w trakcie dnia. Myślę, że naprawdę może konkurować z wieloma teatrami.
Tak, było i słońce, i deszcz, i wiatr, i śnieżyca, i grad.
Tak.
No tak, chyba wszystkie zjawiska pogodowe możliwe, ale <clears throat> w ogóle nam to nie przeszkadzało w dobrej zabawie.
No dobrze, ale powiedzcie, a temperatury, one też tak się wahały, czy tak?
Tak.
Tak, też były dosyć duże wahnięcia, aczkolwiek no nie aż do ujemnych, prawda?
Nie, do zera nie było. Do zera nie było.
Nie, nie.
Nie, nie.
Nawet jak była śnieżyca, ale to było w drodze na najwyższy szczyt, na Pico do Areeiro, to tam faktycznie złapała nas śnieżyca po drodze, z gradem, ale to byliśmy w samochodach i jednak się zdecydowałyśmy nie wysiadać.
Z gradem.
<laughs> To, no, ale nie, też nadal tam, myślę, że nadal było na plusie.
Tam ze 4 stopnie były. Było, bo ten grad topniał. Natomiast wrażenia niesamowite, bo człowiek oczekiwał pięknej pogody, słońca, a tutaj taka niespodzianka. Później zresztą ta droga była zamknięta przez wojsko, bo nie można było się tam dostać dalej na Pico de Areeiro.
Rzeczywiście trochę tak jest, się mówi o tej Maderze, że na Maderę to można z dziećmi, to jest tak przyjemnie, taki klimat, ale tak jak słucham podróżników, to oni często właśnie opowiadają, że tam jest takie no, szaleństwo pogodowe i no, trzeba się przygotować na wszystko. I jak tak mówicie, to chyba <laughs> rzeczywiście tak jest.
Tak, no to znaczy to chyba domena wszystkich wysp tak naprawdę, że ta pogoda jest zmienna. Tam są przecież też góry, więc jakby no to wszystko decyduje o tym, że no nigdy się nie wie, na jaką pogodę się trafi.
Najbezpieczniej po prostu, bo tam się zwykle podróżuje po Maderze samochodem wynajętym, po prostu mieć w bagażniku bardzo dużo ubrań na każdą <laughs> okazję i szybciutko móc się przebrać i dostosować po prostu do warunków atmosferycznych.
Na tak zwaną cebulkę.
Tak, na cebulkę, <laughs> zdecydowanie.
Na tak zwaną cebulkę. Sprawdzony sposób.
Tak.
Wy byłyście w gronie samych kobiet, dobrze mówię, prawda? Czyli taki typowy babski wypad. To Kasia organizowała?
Tak, w zasadzie od kilku lat mamy tak, że wyjeżdżamy na karnawał w różne miejsca. Zresztą już tam w którymś odcinku chyba opowiadałam o Grecji, bo tak, to
Tak, tak, o Grecji opowiadałaś.
Najfajniejsze.
narodziło się w Grecji. Rok temu byłyśmy w Hiszpanii, a w tym roku byłyśmy właśnie na Maderze w Portugalii. No i tak, w 15 dziewczyn.
No to teraz powiedzcie mi, jeśli chodzi najpierw może o takie miejsca, które warto zobaczyć. Do tej dobrej zabawy i przygód przyjdziemy, ale najpierw jeszcze tak wiecie, całkowicie turystycznie. Czy w ogóle też sobie zakładałyście, że musicie, że tak powiem, mieć odhaczone te wszystkie must see, czy jakby to zupełnie było spontanicznie?
Mhm. Nie, trasa była zaplanowana.
Była lista, była długa lista, bardzo długa lista atrakcji, bardzo ambitna.
Bardzo ambitna, bardzo ambitna, nie? Było tak, że przed wyjazdem ja poprosiłam, żeby dziewczyny też się trochę rozeznały i powiedziały, na co która ma ochotę, no bo to wiadomo, że 15 osób to 15 pomysłów, więc
16. Nawet 16 pomysłów.
dlaczego 16?
No bo zawsze znajdzie się ktoś, kto ma jakby dwa pomysły na jedną okazję.
Tak, to tak licząc to było pewnie 130. I poprosiłam, żeby właśnie wrzucały linki, czy jakieś tam pineski, co by chciały zobaczyć. <clears throat> I też oczywiście eksplorowałam różne strony, szukałam różnych informacji i starałam się później tak ułożyć plan, żeby z jednej strony <clears throat> zadośćuczynić tym życzeniom dziewczyn, a z drugiej strony, żeby też to tak zaplanować, żeby nie była na przykład wędrówka jednego dnia, kolejnego dnia też wędrówkę i trzeciego dnia wejście na szczyt, to żeby było trochę przemiennie, trochę luzu, trochę <clears throat> wysiłku, trochę, nie wiem, widoków, trochę jakiejś kultury, więc nie to w ten sposób jakoś,
I dużo dobrego jedzenia.
<laughs> aczkolwiek plany są po to, żeby je zmieniać.
Więc oczywiście na bieżąco te plany były dostosowywane i do pogody, i
Kondycji naszej po dniu poprzednim.
do kondycji, do tego, co się działo dokładnie. No i też miałyśmy drobny wypadek na lewadach, więc <clears throat> tak, działo się.
A cóż tam się wydarzyło, jak już jesteśmy? No skoro wspomniałaś, no to... Ale wróciłyście?
Wszystkie w komplecie.
15 wyjechało, 15 wróciło.
Wróciłyśmy, tak. Aczkolwiek jedna z gipsem.
14 w całości.
Ojej.
<laughs> Niestety była śliska droga. Na lewadach trzeba faktycznie uważać, bo są tam strumienie obok, są kamienie, które mogą być śliskie w momencie, kiedy jest mokro, a tam troszeczkę popadywało, więc kamienie były śliskie. No i niestety Irenka się poślizgnęła, wpadła do lewady, stąd zresztą ma pseudo lewada.
Lewada.
Wpadła do lewady, była cała mokra i przy okazji niestety, ale sobie złamała rękę w dwóch miejscach.
Rękę, myślałam, że nogę. O matko droga.
Rękę.
Ręka, na szczęście w sumie.
No właśnie, chyba już z dwojga złego.
No, także przeżyłyśmy jeszcze pobyt w szpitalu i prześwietlenia, i akcję ratunkową, tak, no bo to
I też akcję ratunkową. Tak zespół ratunkowy przyjechał, także działo się koce, te takie, znaczy to przyszedł w sumie, później już odwodzili.
nawet przyszedł, bo oni tak, przyszli z noszami, <clears throat> ponieważ stwierdzili, że no, nie wiadomo jakich urazów doznała Irena, więc zaprosili ją na nosze, zapięli ją, zapięli pasami i znosili tam <clears throat> z tych gór.
No.
W którymś momencie już jak była droga dojazdowa taka boczna, to wsadzili nas <clears throat> do jeepa i zjechałyśmy jeepem na dół. No i później karetka zabrała do szpitala.
No to ta Madera niebezpieczna, naprawdę niebezpieczna wyspa.
Nie, no to tylko taki wyjątek jakby,
Nie, no właśnie. Aczkolwiek na lewadach też.
tak.
O Jezus, te lewady pechowe.
<laughs> Ponieważ tam są tunele, to widziałam też dziewczynę, która znowu uderzyła się głową w skałę i gdzieś tam trochę krwi leciało, więc no, faktem jest, że trzeba uważać.
Trzeba uważać.
No właśnie, że trzeba uważać, ale tak naprawdę to wszędzie, prawda?
Trzeba uważać.
Bo to nigdy nie wiemy. Czasem nawet gdzieś tam blisko domu może nam się coś wydarzyć, bo się właśnie potkniemy, poślizgniemy.
Oczywiście, że tak.
Także to nie ma co demonizować.
Irena mówi to samo, jak się jej pytam, jak wspomina Maderę, mówi, ja tam wrócę, cudowna wyspa.
Tak.
Ja mówię, i nic w ogóle tak ten, że takie złe wspomnienia. Ona, nie mam złych wspomnień. Złamać rękę mogła mi pod domem, a nie byłoby tak romantycznie.
No to prawda, to prawda.
Tak, to prawda, to prawda.
No dobrze, to dziewczyny powiedzcie, co warto zobaczyć na tej Maderze? Co wy zobaczyłyście?
O matko.
O Jezu, dużo, że... <laughs> Myślę, że na jeden program może być <laughs> za dużo.
Mamy trochę czasu.
Półwysep Świętego Wawrzyńca. I to była właściwie pierwsza atrakcja, na którą się udałyśmy.
Tak. I chyba taka najbardziej widowiskowa.
Tak, spektakularna na pewno.
I też pogodę tam miałyśmy.
Tak.
Więc to też
Tylko wiało bardzo, bardzo.
Bardzo, bardzo.
Tak, ale faktem jest, że Półwysep Świętego Wawrzyńca to możemy zarekomendować w ogóle w ciemno, bo jest rewelacyjne, nie jest trudne do przejścia.
No.
Jest tam troszeczkę podejść, trochę zejść, ale dużo się jednak idzie po płaskim, a widoki, no powiem szczerze, są olśniewające.
Tak. O, niesamowite. No.
I my tak zrobiłyśmy, że podjechałyśmy sobie samochodami, ponieważ wynajęłyśmy 3 samochody, było nas 15.
No bo właśnie też tak tylko Ci przerwę, że podobno, to tak jak mówicie, to chyba każdy wspomina, że najlepiej wynająć auto i w ten sposób się
No.
Najbardziej
Być niezależnym.
przemieszczać po Maderze.
optymalnie. Najbardziej optymalnie w sensie logistycznym, bo te miejsca są rozrzucone po całej wyspie. Jakby korzystając z komunikacji miejskiej, która tam również jest, ale takiej właściwie transportu publicznego, straciłoby się czas na te dojazdy, tak?
Mhm.
Bo wyspa, samochodem robi się to po prostu dużo szybciej.
No tak, bo wyspa nie jest taka mała też, prawda? No.
Tak, ale też jeśli ktoś nie lubi prowadzić po serpentynach, a tam jest sporo serpentyn, czy w ogóle chce odpocząć też od prowadzenia samochodem, albo nie wiem, jedzie sam, czy we dwójkę i to już się trochę inne przełożenie jest finansowe, to na miejscu też jest mnóstwo polskich nawet agencji,
Tak, jest sporo. No. Tak.
Aha.
które tam organizują wycieczki.
Jakieś wycieczki, po prostu można
Tak,
Tak, i
się zdecydować.
tak, tak.
I...
naprawdę ceny są w miarę przystępne, także my akurat nie korzystałyśmy, bo nam po prostu wygodniej było
W miarę przystępne. Się wpakować wszystkim razem i
tak i w 15 się przemieszczać, poza tym czasami któraś coś innego chciała i tak dalej, więc byłyśmy bardziej elastyczne.
no, były duże możliwości, tak. Dużo.
Ale no naprawdę na miejscu, my zresztą też wypożyczyłyśmy samochody przez Polkę, która jakby pośredniczy w tym.
Tak.
Mhm. Ale tu, będąc w Polsce?
Nie.
Tak, tak, przez internet.
Znaczy my wynajęłyśmy samochody, będąc jeszcze w Polsce.
Tak, tak, tak.
Mhm. One po prostu na was czekały, kiedy dojechałyście, doleciałyście.
Tak.
Tak, no tam noclegi tak samo już były wcześniej, wszystko było zaplanowane.
Mhm. No dobrze, no to mamy ten półwysep. Co jeszcze? No idźmy w tę stronę. <laughs>
No tam w ogóle jest mnóstwo punktów widokowych.
Tak.
Bardzo ciekawe wodospady są, bardzo fajne. Też no, tych szlaków jest naprawdę mnóstwo, to wiesz, to nie jest tak, że tam jest 5 rzeczy, które wymienimy i tam pojedźcie, zobaczcie.
I tylko to się tam...
Faktem jest, że Półwysep Świętego Wawrzyńca to jest taki must see i to faktycznie polecamy, ale na przykład no, te szczyty Pico de Areeiro czy Pico
Mhm.
Pico Rubio. Rubio.
Ruido chyba, to są dwa najwyższe szczyty na Maderze.
Tak? Rubio mi się wydawało.
A najwyższe to jakie?
<clears throat> Ojej.
Ojej, ponad 2000, na pewno ponad 2000, ale nie wiem,
Mhm.
Ja nie pamiętam.
ja akurat się nie zdecydowałam na tą wyprawę, gdyż były tam dosyć ekstremalne warunki pogodowe, w związku z czym nie wiem, jaka tam jest wysokość, ale na pewno...
Mhm.
Ale tam też można bardzo, bardzo wysoko dojechać samochodem. I tak naprawdę później się dochodzi kawałeczek na szczyt i można przejść właśnie z jednego szczytu na drugi. I my bardzo chciałyśmy tam przejść. Nie wiem, z 10 dziewczyn chyba chciało, nie?
Ale jakieś... Tak, tak.
Ale no właśnie pogoda nam pokrzyżowała szyki i zrezygnowałyśmy.
Bardzo.
Bo to po prostu było niebezpieczne, więc no, też się wszystkiego nie da zrealizować.
No tak.
I bardzo ważne jest to, ponieważ to są góry, mimo tego, że się podjeżdża bardzo daleko samochodem, to nadal to są góry niebezpieczne, że tą pogodę trzeba sprawdzać i potwierdzać, tak, potwierdzać sobie to, że okej, możemy iść na szlak.
Mhm. Na bieżąco. Mhm.
Bo co się wydarzy za chwilę, tak? Czy tam będzie ulewa, czy burza, czy śnieg, czy coś, no bo to bardzo dynamicznie, <laughs> naprawdę to była bardzo dynamiczna zmiana pogody.
Mhm.
Natomiast jeszcze chyba takim miejscem, które uważam jest naprawdę bardzo fajnym miejscem do przeżycia niezwykłych Insta story, fotek i w ogóle, to jest Las Fanal.
Oj, to tak słyszałam o tym.
To jest Las Fanal pod warunkiem, że trafi się na mgłę.
Tak.
Bo jak się nie trafi na mgłę, to on już nie jest taki ładny.
Ale tam chyba większość czasu.
Trafiłyście?
My na jedno i na drugie trafiłyśmy. I na moment, w którym nie było mgły, i na moment, w którym była mgła.
Czyli macie porównanie.
Tak.
Tak, i wiemy, że faktycznie jeśli chodzi o Las Fanal, zdecydowanie jest ciekawszy z mgłą.
Tak, zdecydowanie.
I my tam jeszcze miałyśmy dodatkowo, co pewnie będzie widać na zdjęciach, miałyśmy płaszcze, które sobie zakupiłyśmy na karnawał, bo my co roku jak jedziemy na karnawał, to się przebieramy, bierzemy tam udział w paradzie, w zabawie, ale przede wszystkim się przebieramy i zazwyczaj jeden dzień mamy taki, że są przebrania albo dowolne, albo jakieś tam coś ustalamy.
No tak, bo karnawał, ja zapomniałam już. Mhm.
Umawiamy się na jakiś motyw.
A drugi dzień jest polski, czyli ubieramy się tak jak prawdziwy kibic, na biało-czerwono.
Polska biało-czerwoni.
<laughs> Tak, i chodzimy i śpiewamy i się cieszymy i podchodzą do nas Polacy i się z nami witają, także zawsze jest, nie?
Tak.
Tak bardzo fajnie, interaktywnie.
I nawet czasem się łezka wokół zakręci, bo tak jak teraz byłyśmy na Maderze, to jak przechodziłyśmy w paradzie właśnie w strojach polskich, to ludzie z trybun do nas schodzili, przybijali piątkę i w ogóle. I no naprawdę, to są takie momenty, że tak, Polska.
Tak, i się cieszyli, krzyczeli Polska!
O, ale to powiedzcie mi o tej paradzie, to tam też jest hucznie obchodzony karnawał? Jak to wygląda?
Tak, tak, tam jest bardzo hucznie.
Tam był pierwszy niż w Rio de Janeiro. Tak wieść mi naniesie.
Nie, tak. Natomiast czy to jest prawda? Nie wiemy, ale tak, my tak uważamy.
Stroje, bo tam też są dwie parady, ale te stroje te, które były w tej pierwszej paradzie, to naprawdę takie na poziomie Rio.
Mhm. Mhm.
I też są platformy, może nie aż tak ogromne, ale duże platformy.
Takie. Mhm.
Idą szkoły tańca bodajże.
Tak, tak.
Naprawdę super, świetnie tańczą, uśmiechają się, robią sobie zdjęcia z ludźmi.
Tak. No.
Tak, bardzo fajnie.
Mają układy taneczne, także to jest jak...
Aczkolwiek muszę powiedzieć, że jeśli chodzi o publiczność, to dużo lepiej się bawiła w Grecji.
I w Kadyksie w zeszłym roku też było dużo zaangażowanych osób, nawet takich, tu było mniej.
Tak, a tutaj to tak bardziej stali sobie patrzyli, więc jak my byłyśmy przebrane, bo miałyśmy właśnie
Mhm.
Płaszcze.
płaszcze takie z zielonym drzewem z tyłu, nadrukowane, miałyśmy maseczki koronkowe.
Nadrukowanym. Koronkowe.
Więc jak my w 15 tak wyszłyśmy w tych płaszczach, w tych maseczkach, to ludzie nas
Robiłyśmy
No, furora była pewnie.
zaczepiali, tak? I do tego my się jeszcze bawiłyśmy. Bo my tańczyłyśmy, my
Mhm.
Tak.
I to jest najważniejsze, prawda?
śpiewałyśmy, my przeżywałyśmy.
No właśnie, te emocje.
Także tak, więc ludzie sobie z nami też robili zdjęcia.
Tak, robili sobie z nami zdjęcia. Nie wiemy, gdzie te zdjęcia wypłyną, ale są. Ale na pewno są.
<laughs> Można gdzieś tam szukać w czeluściach
Tak.
No.
internetu. <laughs>
Ale naprawdę tak, fajnie było popatrzeć na tą paradę. My zawsze wychodzimy z założenia, że to jest super się przy tym bawić, nie tylko patrzeć.
No oczywiście.
A w paradzie kolej 2 dni później.
2 dni później.
2 dni później.
Mhm.
Ale to jak to tak 2 dni później to trwa kilka dni ten karnawał?
O no, w ogóle karnawał to trwa chyba z miesiąc,
To
No ja wiem, ale tak.
tylko tak weekendowo bardziej.
Ale to tak jest, że właśnie od weekendu do weekendu?
Natomiast ta końcówka karnawału to jest taka, że pierwsza parada była
w niedzielę, a druga była we wtorek.
w niedzielę i we wtorek w takie nasze ostatki.
Aha, okej, rozumiem. Mhm.
Tak, także tak jak u nas też jest ostatni weekend
No tak jest.
No tylko to tak było w ciągu dnia, tylko
karnawału i później są ostatki i się przebierają dzieci, nie?
Tak.
to było tam, ja nie wiem właśnie, czy oni mieli wtedy dzień wolny, ale po prostu to było w ciągu dnia. To nie było tak, że wieczorem po pracy, tylko że to jest takie święto.
Tak. Tak, ja myślę, że to był dzień wolny i faktycznie i tam, i wtedy w tej paradzie może brać udział ktokolwiek, ktokolwiek chce, kto się zgłosi.
No fajnie tak by było.
Tak, i przebierze.
Tam się normalnie rejestrujesz i wszystko. I przed nami szły dwie takie babeczki przebrane za ślimaki.
Tak.
Rewelacyjne, naprawdę rewelacyjne.
Tak. Naprawdę tak się szły. Tak.
Tak, one miały taki domek, <laughs> taką skorupkę na plecach całe na brązowo, miały czułki i co jakiś czas się kładły na ziemi i tak szły.
Tak szły. Domek. Czułki miały, czułki miały.
Więc to było rewelacyjne.
Niesamowite w ogóle jakby pomysły, które ludzie mają na te przebrania, bo
Tak.
Ale w ogóle wiecie, to od razu, że ludziom się chce.
to...
To jest dla mnie fajne, prawda? Że ja najbardziej nie lubię, jak słyszę, o Jezu, ile to roboty, prawda?
Mhm.
Że jakby ludzie nie patrzą na to, no
Nie. To jest dla nich święto, to jest
Tak.
właśnie.
jakby... Bo tak też jak byłyśmy w ubiegłym roku w Hiszpanii, to po rozmowach z tymi ludźmi, w tym roku jakoś tak właśnie kibice, widzowie nie byli tak zaangażowani, tak jak ci, którzy byli właśnie w Hiszpanii czy w Grecji, ale oni cały rok się do tego przygotowują. Te stroje są często tak bardzo dopracowane w każdym detalu, że naprawdę jak ja jestem perfekcjonistką, to ja naprawdę doceniam coś takiego, bo to ktoś naprawdę nie dość, że miał pomysł, to włożył w to olbrzymią ilość czasu, dopracowany jest do każdziusieńkiego detalu.
Mhm.
Nawet małe dzieciaczki były poprzebierane w stroje, łącznie na przykład z butami, które były również, miały takie pokrowce i w ogóle, no tego się nie da opisać, tak? Ale to, bo to trzeba zobaczyć, przeżyć po prostu i dlatego jeździmy, żeby mieć porównanie.
No to jest niesamowite. Czy na koniec takiej parady, ile ona w ogóle trwa? To jest kilka godzin?
O
To jest...
No, to kilka godzin, to jest kilka godzin.
Jezus, to jest kilka godzin. Tak, ta Pierwsza to myślę, że ze 3 godziny mogła trwać, 3-4.
No, ma się nawet 3-4, no.
Mhm.
A ta druga, w której brałyśmy udział, to jeszcze trudniej powiedzieć, bo w niej brałyśmy udział.
Tak, więc nie jesteśmy w stanie
Więc...
Ale jest jakaś
powiedzieć.
<laughs> Ale myślę, że też
trasa, jak rozumiem, do pokonania.
Tak, myślę, że długo szłyśmy, naprawdę.
ze dwie godziny tam szłyśmy.
Jest bardzo dużo filmików, to tak, więc na pewno długo <laughs> szłyśmy.
2-3 godziny szłyśmy chyba, no.
I to jest tak, że wiecie, macie punkt A i zmierzacie do punktu B, tak? To jest w ten sposób. I po prostu gdzieś tam, jak to się kończy, że co, że nagle po prostu...
Tak. Na końcu stoi pan, który pokazuje, że trzeba iść na bok. <laughs> Tyle, tak się to kończy, tam nie ma jakiegoś niesamowitego końca.
A dalej stoi samochód policyjny i tyle.
Nie do końca wiemy, jak wygląda początek, bo tam nie doszłyśmy, bo akurat
To była bardzo ciekawa historia, Kasia, opowiedz.
No powiedz, Kasia, dlaczego?
szłyśmy wzdłuż tej parady, tylko w drugą stronę, żeby dojść właśnie do początku. I tak szłyśmy i szłyśmy i szłyśmy i długo i jakoś tak.
W te nas 15 przebranych w stroje.
Tak, co jakiś czas śpiewając sobie i ten, i taki w którymś momencie stwierdziłam, że dobra, już chyba dość tego, jak długo idziemy. Poza tym obawiałam się tego, że jak dojdziemy już tam na koniec, to się okaże, że tam tych grup, które czekają na wejście do parady jest mnóstwo, więc jeszcze będziemy bardzo długo stały. A ponieważ nie rejestrowałyśmy się wcześniej, tylko w tym dniu chciałyśmy, no to będziemy ostatnie, to już w ogóle nawet publiczności nie będzie. No więc podjęłam taką dość spontaniczną decyzję w drodze, bo tam ktoś wchodził czy wychodził, tam były takie metalowe barierki i ktoś właśnie wchodził czy wychodził i taka się zrobiła szpara.
Rozpięte barierki był, znaczy rozpiął barierki dla nas.
Ja mówię, dobra, wchodzimy.
Tak. A tak.
I okazało się wtedy, że chyba nie wszystkie wiedziały o tym, że weźmiemy udział w tej paradzie. <laughs> Bo jakieś takie było, taka konsternacja, no powiedziałam, że wchodzimy, no to weszły, tak, bo
No przecież słuchamy się przodowniczki, prawda?
No tak, no tak.
jakoś tak, takie posłuszne były, tak, dziewczyny były posłuszne i tak weszły poza jedną chyba.
Tak, wyszło jakoś spontanicznie, tak, spontanicznie. Wyjątkowo.
Weszły wszystkie, takie trochę zdziwione, ja mówię, dobra, to idziemy. I tak weszłyśmy, tam akurat była przerwa w paradzie, weszłyśmy, zaczęłyśmy iść. No dziewczyny mówiły mi później, że na początku to w ogóle nie wiedziały,
Tam machałyśmy coś tam, a potem było Katarzyna przebudzenie i Katarzyna postanowiła, że będzie nam pokazywała, co mamy pokazywać.
co mamy robić, a z czasem
To był chyba jeden z najbardziej spontanicznych elementów tego wyjazdu, gdyż my starałyśmy się nadążyć za tym, co pokazywała Katarzyna.
A tu cały układ był, rozumiem.
Tak, bardzo spontanicznie.
bardzo spontaniczny lot. I właśnie stwierdziłyśmy, że na przyszły rok musimy to opracować jednak wcześniej, tak.
Opracować bardziej, tak.
Ale to ja po prostu jestem bardzo ciekawa, <laughs> jak to wyglądało w ogóle. Wiecie, też jeżeli ktoś bierze udział w takiej paradzie, no to już sam fakt, że w niej jest, że się znajduje, to już muszą być niesamowite emocje. Ja bym nawet nie zwracała uwagi na tych po prostu gapiów.
Były.
<laughs>
Ale tam było bardzo dużo Polaków, bo generalnie Madera jest bardzo popularna.
Tak, oni krzyczeli, wiesz, machali, tak.
Schodzili do nas.
No tak, ale jak byłyście jeszcze przebrane w tym pierwszym dniu, no to nie wiedzieli, że to Polki.
Nie, to nie, to nie.
A nie, ale w pierwszym dniu my też nie brałyśmy udziału w
Wtedy to zwykli ludzie, inni.
No tak.
My byliśmy jednak obok.
Jako widzowie, nie?
Tak, tak. My strefę widza tam rozbawiałyśmy.
Widza VIP.
<laughs> Tak.
<laughs> Tak,
Natomiast w tej drugiej paradzie, no to faktycznie szłyśmy.
spontanicznie wzięłyśmy udział, tak.
Tak, i przeszłyśmy i też dziewczyny się śmiały, że to dla nich w ogóle jak terapia była, ekspresowa terapia <laughs> z wystąpień publicznych.
Tak. <laughs> A jeszcze na końcu był wóz strażacki, a my byłyśmy na biało-czerwono przebrane, więc zrobiłyśmy sobie zdjęcie na tle tego wozu strażackiego. No i pasowałyśmy idealnie kolorystycznie.